Hej wszystkim, tu Kaśka z kanału Scrapkate. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać e, boksy, które mam, tu na których pracuję. Są to boksy, słuchajcie, firma GoatBox, chyba to się mówi, nie, go, nie Box Goat, <laughs> jak to wygląda, ale GoatBox. E, tak jak widzicie, tutaj znajdziecie też na Facebooku. E, I powiem Wam tak, ja ostatnio kupiłam e, sobie boksy z, chyba z e, latarni morskiej i powiem szczerze, że przepraszam, ale nie byłam za bardzo zadowolona, bo one były jakieś takie, wydawało mi się, że ten materiał, z którego są zrobione, jest fajny, bo był taki jakby yy, takie pudełkowe to było, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie yy, kiedyś już na tych boksach pracowałam yy, jakiś czas temu. No i teraz przyszło mi po raz kolejny na nich pracować, czego jestem bardzo zadowolona, dlatego że są one naprawdę bardzo fajnie wykończone. Powiem Wam szczerze, że yy, i ten, i te, te doły są fajnie wymierzone, wszystko się ładnie zamyka, nic się tam nie rozwala, nie otwiera i tak dalej. No i przede wszystkim, co jest ich główną zaletą, to to, że są kolorowe. Słuchajcie, powiem tak, ja e, najczęściej faktycznie i tak używam kremowych białych, ale na przykład był taki czas, że robiłam boksa, słuchajcie, na, e, na osiemnastkę i na przykład wtedy, pamiętam, używałam czerwonego i on super, super to wygląda, bo jednak ten baza, kolor bazowy jest bardzo istotny i czasem faktycznie ten kolor dużo zmienia. Pokażę Wam, jakie mam tutaj kolory. Nie chcę, to się strasznie odbija, bo one są takie bardzo błyszczące, dlatego tak szybko tylko to przelecę Wam te kolory, przelecę Wam. Tutaj mam oczywiście góry, a teraz mam, tutaj mam te doły, więc z tymi dołami to ci pochwalę. Kremowy kolor, pierwszy, drugi jest biały. Później e, mam kolor kraftowy. Super wyglądają boksy kraftowe z różowym e, papierem, powiem Wam, ekstra to wygląda. Kraftowy. Teraz mamy taki fiolet. E, naprawdę, czasem te kolorowe jest, są świetnie wyglądają, nie trzeba za bardzo się bawić, tym bardziej, że to jest świetny patent dla osób, które na przykład mm, mają niewiele papieru. Wystarczy tylko nawet z zewnątrz już nawet może zostawić taki kolor, jaki jest, wewnątrz tylko okleić. Zaraz Wam jeszcze pokażę, co do tych boksów, tak jak tu widzicie w narożniku jest. Teraz jest świetny patent, sprzedawane są razem z tak zwanym wykończeniem, jak to ja mówię. Ale Wam pokażę kolorki. Tu jest śliczny róż, tylko kurczę, no tego tu nie widać. Jest taki ładny, pudrowy róż. Ja spróbuję zrobić jeszcze zdjęcie tych boksów i gdzieś tam włożę, żebyście widzieli te kolory.
Ten jest fantastyczny, to jest taki głęboki granat, także bardzo fajnie do jakichś boksów męskich, na przykład do tej kolekcji takiej, wiecie, co jest to taka błękitno, z czego to jest kolekcja? Holender. W opisie tutaj napiszę. Super do tej kolekcji. Jak go zobaczyłam, to stwierdziłam, że na pewno go wykorzystam do tej kolekcji męskiej. Zieleń. To, ten boks byłby fajny na jakąś, nie wiem, mi się taki świąteczny boks kojarzy. No i czerwień, tak jak mówię, czerwień używałam już też, co prawda to, to było już jakiś czas temu. Teraz pokażę Wam zdjęcia, bo oczywiście robiłam już o tych boksach, już dwa boksy zrobiłam z tych boksów, um, ale za każdym razem robiłam to w takim tempie, że po prostu nie byłam w stanie tego <laughs> Wam pokazać. Yy, ale co, co bardzo bym chciała Wam pokazać, to jest to. To jest nowość. Słuchajcie, to jest super rzecz. Ja Wam pokażę nawet za chwilkę na zdjęciu, yy, albo zobaczcie teraz tutaj na zdjęciu. Tak jak widzicie, na każdej, e, poza jedną e, klapce od tego boksa, e, każda jest wykończona właśnie e, tymi gotowymi wycinankami. Teraz Wam je pokażę. E, no nie wszystkie, tylko pokażę Wam z jednego koloru, żeby tam nie, nie wiadomo, nie, nie ile tam tego nie pokazywać. Weźmy sobie kolor na przykład różowy, żeby tak Wam tutaj po oczach nie biło. I słuchajcie, do tych boksów będą sprzedawane takie wycinte już elementy. To jest bardzo fajny patent dla osób, które na przykład nie mają wycina, wy, no, wy, albo wykrojnika tego, który chcieliby akurat użyć takiego jak to, albo nie mają po prostu maszynki, bo no nie ukrywajmy, no nie każdy z nas ma maszynki, tak? I większość z Was też kupuje mm, wycinanki, także tutaj z boksami możecie dokupić taki komplet. I teraz zobaczcie, do, y, jest komplet albo z, z taką um, scallop, jak to się mówi, z taką falbanką y, rzadką, czyli to jest tak jak ten, albo możecie kupić sobie z taką gęstą falbanką i do tego do, do macie e, zwykłe koła, czyli po prostu możecie to na, nakładać na zasadach takich o, tak, i to znaczy pianka jakaś trzy D i tak jak widzicie na moim boksie, um, używałam tego w ten sposób, tylko ten, te okrągłe przykładałam sobie do do po prostu papieru ozdobnego i wykrajałam ten papier według tego koła i używałam papieru kolorowego. Na tym zdjęciu to, to dostrzeżecie, dostrzeżecie, tak się mówi? Te, także serdecznie Wam polecam, słuchajcie, pytajcie się na Facebooku, na Goatboxie, bo na pewno będą w sprzedaży razem z tym, nie wiem czy już nie są. E, Także dla tych, którzy, tak jak mówię, nie mają, albo nie mają pomysłu na boksa, wystarczy mieć taką, takie wykończenie kupione do boksa, e, kawałek papieru skrapowego i w zasadzie e, po jakimś jednym elemencie na tym kole i naprawdę boks Wam się sam robi. Także serdecznie Wam polecam. Ja na to spać.
Cisza. Chlebek. Jest, słuchajcie, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt sześć, a mój syn chce chlebek. On jeszcze nie śpi, dobra. Muszę kończyć. W każdym razie serdecznie Wam polecam. GoatBox na Facebooku. Wszystkie linki zobaczycie pod filmem. Serdecznie zapraszam i e, dziękuję Oliwka, z buziaki Wam przesyłam. E, wszystkich kocham bardzo serdecznie, pozdrawiam i do następnego. Pa, pa.